Masz przekonanie do czegoś, o czym mówisz, takie głębokie, wewnętrzne. I z tym przekonaniem idziesz do ludzi. No i mówisz im, że z pewnością wiecie, na pewno tego doświadczyliście, no bo sam doświadczyłeś, doświadczyłaś i podejrzewasz, że inni też, no bo raczej jest to oczywiste. A oni nic, ni w ząb. Skąd to się bierze? Można spojrzeć na to z perspektywy metaprogramów, a konkretnie metaprogramu autorytetu. No bo są tacy, którzy mają autorytet wewnętrzny, a są tacy, którzy mają ten autorytet zewnętrzny. To tak jakby taka skala dwubiegunowa. Ci z wewnętrznym artykułują w ten sposób, że ja wiem. I takich argumentów najbardziej poszukują, jak ktoś do nich mówi. Ci z zewnętrznym potrzebują sprawdzić, doczytać, zapytać znajomego albo poczytać na forach. I do nich trafiają bardziej argumenty, że naukowcy sprawdzili, że konkurencja to już przetestowała, że obserwacja rynku pokazuje. No i jak w tym wszystkim nie zwariować? Najprościej wyrobić sobie mechanizm, żeby w naszych komunikatach, szczególnie tych ważnych, pojawiały się argumenty zarówno dla tych, którzy lubią do autorytetu wewnętrznego, jak i dla tych, którzy lubią do zewnętrznego. I z pewnością wiecie, że to ważne, żeby się komunikować z innymi, a badania pokazują, że stosowanie autorytetów, metaprogramów autorytetu może pomóc.